Słuchajcie, musimy zacząć robić normalnie. Musimy zacząć coś robić, bo na razie tylko gadamy.
Tak.
No.
Znani Tarnowianie gotują w hotelu Tarnowia to już kolejny odcinek tego cyklu, a redakcja Tarwizji była na planie tego programu. W roli gotującego tym razem Jerzy Kosiba, znany tarnowski dziennikarz. Jego popisowe danie to łosoś z makaronem śmietanowo-szpinakowym, orzechami i parmezanem. Zobaczymy, jak od kuchni wygląda praca w kuchni hotelu Tarnowia na planie programu.
I wtedy dajemy szpinak.
Czyń swoją powinność. To się już nie... Dźwięk się nie nagrywa.
Możemy wziąć ten łosoś.
Moment.
Bo oni teraz będziesz robił teraz, tak? To będzie to robione, tak?
Za chwileczkę.
Tak, Teraz tak.
Ale na razie...
No jeszcze powiemy te dwa zdania o tym, jaka kolejność. Później drobno pokrojoną cebulkę, do tego troszkę czosnku i oczywiście szpinak. Szpinak, <laughs> tak, przede wszystkim szpinak.
Zaczynamy od cebulki.
Paweł Piszczek, czyli prowadzący i pomysłodawca programu Znani Tarnowianie gotują w hotelu Tarnowia. Na temat gotowania wie prawie wszystko. Tarnowianie dobrze gotują, twoim zdaniem, Paweł?
No, sądząc po panu Jerzy Kosibie, znakomicie. Dzisiaj wybrał sobie niezbyt trudne danie, ale trzeba przyznać, że wymagające mimo wszystko. Idzie mu całkiem dobrze. No, to już kolejna osoba, która gotuje w naszym cyklu Tarnowianie, znani Tarnowianie gotują w hotelu Tarnowia. Zapraszamy wszystkich na brunch. W ostatnią niedzielę lutego będzie okazja skosztować potrawy przygotowanej przez Jurka.
Wbrew pozorom gotowanie na ekranie to nie jest wcale prosta sprawa. Gdzie się gotuje łatwiej? Tutaj w hotelu Tarnowia czy w domu w kuchni?
Oj, zdecydowanie w domu. Tu inne warunki. Kuchnia oczywiście lepsza, większa, lepiej wyposażona, ale swoje przyzwyczajenia każdy ma, więc inaczej troszkę się piecze, inaczej troszkę się kroi w nowym miejscu, ale myślę, że najważniejsze to, żeby efekt był dobry i żeby wszystkim smakowało.
Okej, poszło. Smarujemy. O, właśnie, tak. Dobra.
Teraz mogę normalnie posmarować, tak?
No, to już tak można.
Cykl produkcyjny nie jest krótki, no, trzeba wszystko przygotować, zrobić trochę dubli. Co prawda z Jurkiem idzie nam szybko, bo jest dobrze przygotowany, jak zawsze zresztą, więc w tym wypadku akurat długo nie siedzimy, tym bardziej, że ma dosyć taką potrawę szybką.
Ile tego szpinaku potrzebujesz?
No, wiesz, żeby to nie... No dwie te małe miseczki wystarczą. Powinno wystarczyć, no chociaż sześć porcji.
Tylko tak bardziej w moją stronę, żeby zawsze się kierować. O właśnie. Cofamy się. Tak i wkładamy.
Myślałam, że coś trzeba klikać.
Danie się normalnie robi faktycznie 20 minut, a tutaj kurde 2 godziny.
Znaczy tyle, co tak naprawdę ryba, no. Bo reszta się w międzyczasie robi.
Słuchajcie, a czy my byśmy mogli ten makaron przełożyć na ten palnik?
Nie omieszkaliśmy sami spróbować i ocenić tej potrawy i bez dwóch zdań stwierdzamy, zdecydowanie warto było czekać.
Pomysł tak naprawdę połączenie kilku dań, które kiedyś tam jadłem, też i włoskich. Do tego właśnie na zasadzie trochę kontrastu smakowego ryba. No i tak naprawdę już eksperymentowanie z kuchnią, czyli śmietana, potem jeszcze parmezan i te orzechy, żeby to wszystko raczej, żeby były różne smaki, różne też jak gdyby twardości tego jedzenia, to też ma znaczenie, żeby to nie wszystko było taka papka, tylko żeby miało to różną konsystencję.
Wszystkich, którzy chcą spróbować tego i wielu innych dań, zapraszamy już w niedzielę do hotelu Tarnowia na kolejny brunch. Przy okazji będą mogli Państwo obejrzeć cały odcinek kulinarnego programu z Jerzym Kosibą w roli głównej. Julita Majewska, Tarwizja.
Dziękuję bardzo wszystkim w ogóle. Dzięki, Jurek, serdecznie. Naprawdę fajne danie. Spoko.
Dobrze, okej.